Proszę Państwa, od razu zacznijmy od tego, czym się różni prawica od lewicy, bo to jest rzecz najważniejsza. Przez prawicę będziemy rozumieli ludzi, którzy chcą wrócić do normalności, którzy chcą wrócić do zasad naszej cywilizacji. Nasza cywilizacja lat temu 100 była dominująca na całym świecie. To my podbiliśmy dwie Ameryki, Afrykę, Australię, Antarktydę o tyle o ile i pół Azji, a gdybyśmy się uparli, to jeszcze drugie pół też byśmy podbili. To dowodzi, że to była najlepsza cywilizacja dotychczasowych. Składały się na nią różne czynniki, chaldejskie, żydowskie, greckie, rzymskie, chrześcijańskie i wyszła jakaś taka dobra, dobra mieszanka. Tak jak się zdarza, że jeden organizm ma dobre geny, no i on potem opanowuje świat. Tak właśnie nasza cywilizacja miała te dobre geny i te geny cywilizacji to są zasady, na jakie była ona oparta. I na takie zasady jak na przykład prawo nie działa wstecz, prawda, tam chcącemu nie dzieje się krzywda, no takie zasady z prawa rzymskiego znane, ale nie tylko. Ja się zatrzymam na tej ostatniej, która jest dzisiaj normalnie gwałcona, która dla mnie podstawą normalności naszej cywilizacyjnej to jest zasada chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak ktoś chce coś zrobić, jest to dorosły człowiek i ma takie życzenie, to ma prawo to zrobić i nie może wtedy się uskarżać, że poniósł jakąś krzywdę. Wolno mu to zrobić i ponosi za to odpowiedzialność. Ta zasada to jest zasada naszego człowieczeństwa. Tak się w naszej cywilizacji traktuje człowieka. Małe dziecko traktuje się oczywiście inaczej, krowę traktuje się inaczej. Krowę wiąże się na postronek, żeby nie wlazła w szkodę i nie zrobiła sobie krzywdy. Natomiast nie wolno kazać człowiekowi zapinać się pasem w samochodzie, żeby sobie nie zrobił krzywdy, bo to jest jego sprawa. Jak chce sobie zrobić krzywdę, to jest to jego sprawa. Jak chce jeździć na motocyklu bez kasku, to niech sobie jeździ bez kasku, bo to jest jego głowa, którą sobie ewentualnie rozwali. Prawda? Także to jest zasada normalności. Oczywiście kask i pas to jest drobiazg może, ale niesłychanie charakterystyczny. Tę zasadę żeśmy obalili. Odkąd rządzi czerwona hołota, która rządzi w tej chwili w Brukseli, a już panoszy się i w Waszyngtonie, akurat tam jest w odcieniu brunatnym, ale jest to czerwona hołota. Odtąd oni uważają się za naszych opiekunów. Powstało tak zwane państwo niańka. Państwo, które się nami zajmuje i to nie my jesteśmy za siebie odpowiedzialni, tylko państwo jest za nas odpowiedzialne.
Ja na przykład pamiętam już czasy, to już takie komuny, gdzie bufetową oskarżono o to, że podała kieliszek wódki człowiekowi, który wszedł z kaskiem do To nie on jest odpowiedzialny, że pije wódkę, tylko ona, że ją podała, prawda? Ona jest tą władzą, która jest za niego odpowiedzialna. Otóż to jest rzecz dla nas nie do przyjęcia. Według pojęcia prawicy człowiek i tylko człowiek jest za siebie odpowiedzialny. I przyjęcie tej zasady, ja jej poświęcę właśnie cały mój krótki speech, no, czy będzie tutaj krótki, zobaczymy. To jest właśnie obrona zasady chcącemu nie dzieje się krzywda. To różni prawicę od lewicy. Lewica chce mieć państwo opiekuńcze, państwo, w którym są opiekunowie, którzy za nas decydują. Jeżeli raz dojdziemy do tego, że nie wolno nam na przykład palić trawki, no bo to nam zaszkodzi. No wiadomo, że jak to jest dziecko, no to za dziecko się odpowiadają rodzice. Ja mówię o ludziach dorosłych. I teraz ktoś mówi, nie wolno ci palić trawki, bo sobie zaszkodzisz. I to jest rzecz dla nas niedopuszczalna, prawda? Bo każdy jest kowalem swojego losu. Jak ktoś chce zaszkodzić, to niech sobie szkodzi, jego problem. Natomiast ja na przykład kiedyś byłem na takim spotkaniu, to było w Nowym Dworze Gdańskim. Taki mały ćpunek tam przyszedł i mówi, panie Mikke, jak pan będzie u władzy, to będzie można tutaj palić. Tak, ale ja nie będę pana leczył za darmo. A to ja nie chcę, oświadczył facet. No, to dobrze. To może gdyby nie miał odtruwania bezpłatnego, to może by nie ćpał, nie? To by może na niego podziałało, jak musiał zapłacić sam za ten detoks, prawda? I tego. Także to jest właśnie traktowanie człowieka jako człowieka odpowiedzialnego. Ludzie traktowani jak małe dzieci zaczynają się zachowywać jak małe dzieci. I jeżeli teraz ta czerwona hołota, która rządzi, narzeka, że społeczeństwo ma postawy roszczeniowe, to niech się nie dziwi. Traktują nas jak małe dzieci, a małe dzieci mają postawy roszczeniowe, prawda? Żądają tylko, że coś im dać, niczego w zamian, prawda, od nich nie żądać. To są małe dzieci. Tak właśnie ludzie są traktowani, jak małe dzieci. I to jest bardzo fajnie, bo ta czerwona hołota, która rządzi, te banda czworga, to nam obiecuje, że coś da. Prawda? Coś da. Natomiast my nic nikomu nie damy. Trzeba sobie powiedzieć jasno i otwarcie, jesteśmy partią prawicy, a nie lewicy i my nikomu nic nie damy. Nie będziemy dawali pieniędzy staruszkom w ciąży, nie będziemy dawali pieniędzy samotnym matkom, nie będziemy dawali pieniędzy młodym przedsiębiorcom, nie będziemy dawali pieniędzy starym przedsiębiorcom, nie będziemy wspomagali upadających firm, nie będziemy wspomagali rosnących firm, nie będziemy w ogóle nikogo wspomagali.
Pamiętajcie bowiem, że na to, żeby dać komuś 100 złotych, trzeba zabrać mu 140. Nie ma innej możliwości. Nie ma innej możliwości. Jeżeli ja Państwu powiem, przepraszam na chwilkę, że ta szklanka jest do połowy pełna, to ja Państwu powiedziałem również, że ona jest do połowy pusta. Tego nie powiedziałem explicite, ale dziękuję bardzo, ale implicite to oczywiście powiedziałem. Jeżeli przyjdzie jakiś polityk i powie, że wam da 100 złotych, to on jednocześnie mówi, że wam zabierze 140. Nie ma innej możliwości. Musi zatrudnić urzędnika, który te pieniądze jakoś ściągnie w podatku i musi zatrudnić drugiego urzędnika, który te pieniądze jakoś tam w miarę sensownie wyda. Z tego wynika, że żeby dać ludziom 100 złotych, trzeba im zabrać 140. I my w związku z tym nie będziemy nikomu nic dawać, ale tym samym nie będziemy nikomu zabierać i w wyniku tego będziecie Państwo te 40% bogatsi. Z miejsca i od razu. Problem jednak, bo tego się nie widzi. Państwo mówi, że daje na przykład człowiekowi bezpłatną szkołę, tak? Bo może w ogóle o tej bezpłatnej szkoły za chwilę pomówimy, tylko przypomnę jeszcze, żeby nawiązać do tego traktowania jak małe dzieci. Otóż kiedyś byłem na zebraniu, gdzie było znacznie więcej osób, tylko w sali zamkniętej, tłum straszliwy i taki facet mówi: panie, ja nie chcę, żeby pan był prezydentem. To były wybory prezydenckie. Ja mówię, dlaczego? Bo jak pan będziesz prezydentem, to ja będę zarabiał nie 2000, a 4000. No, powód jest dobry, prawda? I on to tłumaczy bardzo rozsądnie. Nie, bardzo rozsądnie. Dzisiaj mówi, panie, ja dostaję na rękę 2000, państwo zabiera mi drugie dwa z tych czterech. No i ja te 2000 przepijam i rodzina żyje do pierwszego z pensji żony. Ale za te 2000 fundują mi tam szkołę, no marną może, bo marną dla dzieci, ale jest. Lekarza w razie czego, no może marny, ale jest. Emerytura w razie czego, jak tam będzie czy renta będzie marna, bo marna jest. Mieszkanie kwaterunkowe, do którego państwo mi dopłaca, no może marne, ale mam. A gdybyś pan był u władzy, to ja bym dostał do ręki całe 4000, ja bym je przepił i z tego by żyła cała rodzina. To był świadomy wyborca lewicy. On chciał, żeby traktować go jak krowę, to jej trzeba tylko, prawda, odpowiednio wydoić, do żłoba jej nałożyć i ona tylko ewentualnie ryczy, żeby w żłobie było więcej. On nie chce być za siebie odpowiedzialny. Otóż, a propos tej bezpłatnej szkoły na przykład, no to oni mówią, że szkoła jest bezpłatna. Oczywiście szkoła bezpłatna nie jest, bo o ile wiem, nauczyciele pensję biorą, nie? Biorą. Z tego wynika, że szkoła jest płatna. Tylko w normalnym kraju wyjmuję z kieszeni tam stówę czy dwie, powiedzmy sobie dla ustalenia uwagi stówę i płacę za szkołę. W kraju socjalistycznym ja idę na stację benzynową i tutaj ulegam pewnemu złudzeniu optycznemu. Państwo podjeżdżacie na stację i Państwu się wydaje, że widzicie napis stacja benzynowa. To jest błąd. Tam jest napis Izba Skarbowa w rzeczywistości, bo jak ja nalewam sobie za 300 zł do baku, to z tego 200 z małym hakiem to jest podatek, a niecała stówa to jest benzyna.
To jest, którą oczywiście te 200 z małym hakiem zanosi pompiarz do Izby Skarbowej i w ten sposób zapłaciłem już za tę bezpłatną szkołę. Z tym, że zamiast zapłacić za szkołę stówę, to państwo bierze 200, z tego w szkole płaci 80, sobie bierze 120 na urzędników, na kuratora, inspektora, delegata, ministra edukacji narodowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Szkole daje 80. I tłumaczy, że gdybym ja dał szkole stówę, to mnie by nie było na to stać, a szkoła by zbankrutowała. Natomiast jak ja płacę 2 stówy, a oni dają szkole 80, to i szkoła świetnie się ma i ja powinienem ich całować po rękach. No, krótko mówiąc, jak ja bym przyszedł do pana i powiedział tak: panie, ile pan zarabia dla ustalenia 3000, tak? Dobra. To ja mam dla pana propozycję. Daj mi pan dwa, ja sobie potrącę z tego 800, no bo z czegoś muszę żyć, a pozostałe 1200 wydam na pana, za pana, tak że będzie pan bardziej zadowolony, niż gdyby pan wydał na siebie całe te dwa. No to gdybym to zaproponował, to by państwo mnie kopnęli w tyłek i zwalili ze schodów. Ale przecież to właśnie dokładnie robi państwo. Dokładnie to. Zamiast pozwolić, żebyśmy sami zapłacili za szkołę, zabiera nam pieniądze, potrąca sobie tam na ministra i jego gang, prawda, i resztę, co tam zostanie, daje szkole. No. Jest dokładnie to. Dlaczego oni tak kłamią? No dla tych 120 zł. To pomnożyć przez ilość dzieci w Polsce i wychodzi niezła suma, którą można rozkraść i zmarnować, którą tak